No siemka, witam cię, mój drogi widzu, z tej strony Hoody, a to kolejny odcinek z CaseHuga, tak, czyli stronki, na której e, jest jeden prawilny kod, kod Hoody, e, przy którym macie, jak go użyjecie oczywiście, dwadzieścia procent do depozytu oraz cztery złote bonusu powitalnego. Różne metody płatności, instantowe płatności skinami, zainteresować się można, sprawdzić można, yy, pozdrawiam, polecam. Moje giveawaye od razu, jak wpiszecie kod Hoody, to wystarczy wpłacić dyszkę z moim kodem i wrzucę was do wszystkich giveawayów, dla każdego coś się znajdzie, jeszcze żaden giveaway nie został zakończony, yy, ale spokojnie wyczekujcie, będzie dobrze, będzie dobrze, oczywiście wszystko jest tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich, więc lećmy z tym. E, ostatni odcinek, e, podsumujmy, co się wtedy wydarzyło. Underdog nie oddał, tryb underdogowy nie oddał, byliśmy na minus finalnie względem tego, ile mieliśmy balansu na początku. E, chyba tutaj trzeba wlecieć klasykiem i trzeba się pochylić nad tym eventem bardziej, bo ten, ten event y, Tiki Takeover, tak to sobie spojrzeliśmy, trochę sobie otwieraliśmy, ale tego nie było za dużo z naszej strony, więc tutaj y, mam, mam tutaj taką, mam tutaj taką propozycję bitwy tak zwanej rozgrzewkowej, tak? E, skrzynki eventowe, czyli tak, pięć skin lancerów na rozgrzewkę, na przepałkę, trzy Sand City e, i jeden Coco Loco, jeden Wild Ride i jeden Oasis, tak? Czyli wszystkie skrzynki sobie tutaj stestujemy e, na tej, na tej batli, nie otwierając normalnie tak jak, tak jak ten event wychodził, tylko na batli, na klasycznym trybie. E, sprawdźmy, jak to chodzi. E, przypominam o tym, żebyście zostawili, żebyś zostawił ty, drogi widzu, bo mówię właśnie specjalnie do ciebie, suba z dzwonem, żeby nie przegapić kolejnych odcinków, lajka, jeśli się spodobał materiał, oraz komentarz, bo z komentarzy będziemy losować na Twitchu skinki. E, oczywiście na Twitchu mam nick hoodyessa, więc polecam sprawdzić, polecam śledzić, ponieważ e, dzieją się tam bardzo fajne rzeczy, e, dużo rozdaję dla was skinów, często są giveawaye, e, streamy też są często, praktycznie codziennie. Warto też wbić na mojego Discorda, link też będziecie mieli w opisie pod filmem, bo na Discordzie też, też zawsze informuję, kiedy są streamy, co i jak w ogóle. Eee, czy są streamy, czy nie ma streamów, możecie mi zadawać tam pytania, odpowiadam zawsze, ale to tak samo jak na streamach. Eee, ale skupmy się, bo już zostały dwie ostatnie skrzynki. Oj, i tutaj chyba będzie losem, no chyba że zaraz jakiś super dropik wiedzie, ale niestety nie. Czyli pierwsza batla, czyli pierwsza batla jeden versus jeden na bułę przejebana. Okej, ale my się nie łamiemy. Niech będzie. Yy, spoko, no to ja tutaj wezmę sobie jako kompana dwa versus dwa, no bo to przecież najlepsze jest, że tu można kurwa z kompanem grać, to jest super. Tym razem zrobimy to samo, ale na Jokerze, czyli tak. pięć Skin Lancerów, trzy Sand City, jeden Coco Loco, jeden Wild Ride i jeden Oasis Joker, wszystko na Jokerze. No ale Piotrek, ty nie masz balansu. No spoko, ale my lecimy na Borrow, tylko że tutaj jest Borrow taki. Aha, my nie możemy nawet tego, bo tu Borrow jest max dziewięćdziesiąt procent, nie możemy więcej. Okej, to sobie tego oazę sobie tą odbijemy sobie. I tutaj dwa versus dwa, polecimy sobie na Borrow.
Mm, I polecimy sobie na Borrow dziewięćdziesiąt procent, czyli zagramy o dziesięć procent wartości. E, no co, no, no tylko na tyle nas stać, drodzy widzowie, tak? Więc miejmy nadzieję, że tym razem na Jokerze te skrzynki oddadzą, że na Jokerze e, ten event nam zwróci, że Bati nam coś tutaj odda, tak? E, na przepałkę te, te najsłabsze skrzynki na razie. No, najsłabsze, ale żeby nie było, kurwa, że tutaj będzie, będą najlepsze dropy, chociaż póki co żadnego Royala żeśmy jeszcze nie trafili. Sprawdźmy, jak to chodzi w takim razie, moi drodzy widzowie. Co ten case hack w tym evencie dla nas tutaj przygotował. Na razie ten event, te eventowe skrzynki nie oddają. Regulary mi bardziej tutaj e, siedzą i, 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 i fajniej, fajniej mi tam dropi na regularach, te ritual case'y, coś tam podkrętka. Ale okej, w skrzynce za trzysta na Royalu dropnęliśmy yy, Royala i jest za to Skeleton Knife, czyli chyba najlepszy możliwy drop z tej skrzynki. Tak jest. I kolejny Royal. Żeby tylko tamtej hydroponiki nie dropnęli przeciwnicy potem, bo na razie się zapowiada cudownie. I kolejny skeleton, więc powiększamy sobie budżet, powiększamy przewagę. Yy, tak zwany pizda gaz lewy pas. I znowu Royal na jeszcze droższej skrzynce. Let's go. No mógłby oddać, mógłby oddać tego Huntsmana. Okej. Nomad Marble Fade. Chyba nawet lepiej, chyba nawet lepiej. I to mi się podoba, drodzy widzowie. Takie bitwy podkręcone są bardzo, kurwa, powiem wam, spoko. Chociaż ten plusik nie jest taki duży, bo, bo koło pięciu, pięciu pak żeśmy wydali, a tutaj e, ten plusik nie jest taki duży. No dobrze, no dobrze, no. No niechaj będzie, niechaj będzie. To teraz sobie pomieszamy w takim razie. Oczywiście na Jokerku. Przypominam, że tryb Joker to jest y, tryb, w którym każdy drop w skrzynce ma jednakową szansę wypadnięcia. A czy to działa tak, jak myślę, że działa? I teraz dodamy sobie jednego takiego, jednego takiego. Aha, nie, czyli tak nie działa. No dobra. No jeśli tak, jeśli tak to nie działa, jak ja myślę, że działa, ee, to zrobimy sobie znowu borrow. No tu budżet nie pozwala, więc musimy sobie trochę pomagać. Rozumiecie, widzowie, jak to jest, nie? Musimy sobie trochę pomagać, trochę tutaj korzystać z tego, co nam strona daje. Uważam, że ten tryb borrow w ogóle jest wyśmienity. Yy, dlatego, bo możemy sobie właśnie otwierać droższe skrzynki z fajniejszymi dropami, żeby właśnie fajniejsze rzeczy leciały i, i dać sobie szansę. Mm, a w zamian za to yy, no, no pożyczamy, pożyczamy od strony yy, jakąś część właśnie siana z tych skrzynek, z tej bitwy. No i oczywiście jak wygramy, to tą część, która została pożyczona, musimy zwrócić. E, dzieje się to oczywiście automatycznie. Już dropnęliśmy jednego Survival Knife'a, Case Hardened, czyli po prostu klasycznie, czyli po prostu klasycznie Ritual Joker nam oddaje. Nie wiem, kurwa, o co to chodzi, ale to jest moja chyba ulubiona skrzynka na Case Hugu, drodzy widzowie. No tu jest delikatny minus, tu jest delikatny minus. Eee, nie wiem, jak my to odkujemy jeszcze, nie wiem, jak my to odkujemy, ale tutaj polecimy sobie, polecimy sobie w takim razie bez Jokera tym razem.
I polećmy sobie tak, polećmy sobie tak. pięć Kokoloko. Mm. I tu była jakaś fajna skrzynka w tych regularach. Mm, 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 mm. Dalej to było? To był chyba Horus? To był chyba Horus. I ze trzy Horusy jeszcze sobie uderzymy. Yy, I znowu dwa V S dwa, tym razem bez borrow. I sprawdźmy, jak to chodzi w takim razie. Ty, czy ja nie dałem dwa V S dwa? Nie wiem, czy dałem dwa V S dwa. Ty, chyba nie dałem. To jest tryb klasyczny, czyli, czyli tylko jeden ziomek wygrywa z największymi dropami. Oj, odjebałem chyba. Odjebałem, drodzy widzowie. Bo mamy tylko dwadzieścia pięć procent szans na wygraną, o ile mamy najlepszy drop w ogóle. Więc tutaj jakby jeden tylko gracz wygrywa. E, nie dzielimy tego na dwoje. No ale nie wiem, mam nadzieję, że odda. No mogłoby oddać, mogłoby oddać w końcu, tylko że Bot Force trafia tutaj Royala. Ajajajajajajaj. Nie oddaję to, drodzy widzowie, nie oddaję. Miejmy nadzieję, że nam coś odda tutaj, bo pula jest spoko już. Tylko musielibyśmy trafić Royala i coś mocnego. W ostatniej, no. No myślmy pozytywnie. No ale niestety to się nie dzieje i Force trafia kolejnego Royala. To wychodziłoby na to, że nawet underdoga bym tutaj zrobił, to by nie wyszło, to by nie siadło. I zobacz, ile on wyciąga z tego, jaki on ma plus na tym. Można było, a tutaj dwa V S dwa też byśmy przegrali. No to w takim razie, jak dzisiaj taka, taka słaba passa, poprzedni Wak Atak z poprzedniego odcinka yy, sugerował, że będzie dzisiaj na minus. I tak też jest, ale spróbujemy czegoś, yy, czegoś innego. Zagramy tutaj, moi drodzy widzowie, all in. Tak jest, nie przesłyszeliście się, gramy o wszystko. Więc miejmy nadzieję i polecimy tutaj. Miałem dzisiaj, miałem dzisiaj trochę dać, dać więcej szansy temu eventowi. Event nie oddał, więc mam nadzieję, że na all inie, e, że na all inie tutaj dwa V S dwa na Ritual Jokerze dropniemy jakieś Survival Knife'y, te Case Hardened. Proszę, no proszę, no mogłoby oddać, no. Proszę was. Widzowie. Dajcie, dajcie, dajcie jakiegoś wsparcia trochę. Trochę wiary, trochę wiary, no bo jest na styku cały czas. I jest jeden nóż, więc jest super. Jest super, jest zwrotka, jest plusik, więc to mi się podoba i za chwilę robimy podobną rzecz. A ja ci, widzu, przypomnę, że na Twitchu mam swoje transmisje, mój nick na Twitchu to jest hoodyessa. Z komentarzy, jak skomentujesz ten film, e, to z komentarzy, z komentarzy są losowane. E, kolejny oczywiście tutaj lecimy e, all in, bo my się nie bawimy w półśrodki, tym razem pięć rytuali. Z komentarzy losujemy na Twitchu skiny, jak skomentujecie e, film, zachęcam. E, oczywiście suba z dzwonem zostawię, żeby nie, tutaj nie przegapić kolejnych odcinków i lajka, jeśli ci się spodobał materiał. Eee, no i co? I po kosie dropnął i mój, i Samu, i Bati w enemy.
Jesteśmy na plus, ale delikatny. I teraz już przeważają nad nami, więc dobrze by było coś tutaj uszczknąć. No i przegrana. No i przegrana. Ja tu pitu pitu, my tu kurwa gadu gadu. A my naprawdę tutaj przegraliśmy. Ciemne chmury nade mną. Drodzy widzowie, musicie mi wysłać wsparcie jakieś, bo... Bo nie będzie dobrze. Więc... Więc co? Możemy polecić, bo mamy trochę tych punktów. Więc możemy polecić, nie stać nas na Wak Ataka, więc Wak Ataka za te punkciki otworzymy. Jako po prostu, nie wiem, wołanie o nadzieję. Może w końcu dobry dropik będzie. Może znowu odda, jak ten Fuel Injector raz jak dropnął. To była taka iskra nadziei w moją stronę. No to próbujmy. No niestety, chyba jeden z gorszych dropów, jaki tylko mógł się trafić. M K z anime babą, no niech wam będzie, niech wam będzie, ale no to co, no nie wyszliśmy nawet tutaj, moi drodzy widzowie, na plus, a nawet na szeroki, wielki, potężny, kurwa minus. Miejmy nadzieję, że w następnych odcinkach się to poprawi i że będzie już tylko lepiej, bo to był już koniec tego odcinka, ale nie łamiemy się. My trzymamy gardę i w następnym odcinku na pewno będzie już tylko i tylko lepiej. Dzięki za obecność, dzięki za oglądanie do końca. Jeśli Ci się podobał materiał, drogi widzu, zostaw suba z dzwonem, lajka i komentarz, a może w następnym odcinku coś lepszego tutaj na nas spłynie. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, pa!